Siemanko, witamy, z nami Arbuz Was, a ze mną jest...
Malfoy.
No, i dzisiaj tematem filmiku to będzie, jak już widzicie, bo przez tekstury patrzę, czemu ja tak robię, czekajcie widzowie, bo muszę na siusiaczkowo, znaczy co? Ja muszę ustawić telefon, chwilę. O, dobra. Już jest git, na mego, dobra. Czy ty mi zabudowałeś? Czy ty jesteś? No ty! No nie! No ty! Gałganie na!
Od razu jakiś prank musiał wlecieć. Musiałem to zrobić, sorry. Była okazja.
To jest okazja, jak już widzicie tutaj, zrobiliśmy portal do Netheru.
Jak widzicie? No i dałem mojemu koledze przed filmem żelazny kilof.
Poza filmikiem oczywiście. Poza filmikiem. Dobra, już wlatujemy do tego, wlatujemy do tego. Raz, dwa, trzy!
No co ty robisz?
<coughs> Kurwa.
Ej, no dobra, myślałem. Gdzie jesteśmy?
Nie wiem. Tak ogólnie był chory i dlatego nie nagrywałem dużo filmików. Tylko
Dzisiaj będą dwa odcinki.
może.
Jak widzicie, tak.
I w ogóle jeśli chcecie,
Opóźnione tempo.
to możemy nagrać jakiś odcinek Minecraft na modach. Nie?
Czekaj, potrzebne mam to.
A! Żyję.
Gdzie ty jesteś?
Żyję. Po złoto. Idę. Dlaczego, żeby nas pigmeny nie atakowały? O fuck! Już zaczął, już zaczął! Gałgan! Tak, zginąłem. Nie ciekawe.
Wziął twoje itemy.
Masz wszystkie?
Nie, bo Piglin wziął.
No jak debil wziął ten. Gdzie my teraz poszliśmy? Gdzie my jesteśmy? Tam jesteśmy. Dobra, to czekaj, ja jakoś zejdę jakoś bezpieczniej. Bo nie mam zbrojki, nie mam, więc...
Muszę jeszcze pozbyć się świniaka.
O nie! O nie! Pomocy! A! A!
Co ci jest?
Świniak duży mnie nawala jakiś!
Jakiś kurde dziko świnia, dziko świnia, dziko świnia.
Świnia.
No weź jej pomóż, debilu. Ała! Jak on mnie uderzył? Spadaj, gałganie. Ała! No Daniel! Gdzie kurde Malfoy?
Gdzie jesteś?
A! Co?
O! Mój kilo!
Co ty tak piszesz, kurwa? Zginąłeś.
Kilo mnie. Wrzuciłem kilo do lawy, bo się srałem.
No taki debil. No nie, znowu on!
Wiesz, jaki kilo wyrzuciłem?
Znowu on! Znowu on! Znowu on! Znowu on! Znowu on! Gdzie ty jesteś? Daniel! Znaczy kurde Malfoy!
Już idę, ja idę.
No Malfoy, gdzie ty jesteś? To uje, tutaj na dole! Kurde!
Gdzie ty jesteś?
Na dole! Na dole!
Czekaj, ja wezmę itemy. <laughs> Zamiast wziąć drewniane tulsy, to desek poszedł goły do netheru. Ała!
Zginąłeś też?
Nie.
No nie, wcale, wcale nie będę rozsypanych itemów, nie?
Ale nie, teraz. Że... Ała. To jest lawa. Zabiłem się przez nią. Straciłem kilo diamentowy.
Ja nie miałem tylko spodni, nie miałem? Czekaj.
Nie miałeś klaty.
A! Czekaj. Ale wiesz, że nie mam...
Jezu!
Nie mam twojej zbroi.
Ej, mam plan.
Nie mam twojej zbroi. Tylko to mam.
Daj.
A reszta chyba się spaliła, bo nie widzę tutaj nigdzie.
Serio. Jezu, i co? Ej, jaki sobie dał? Zamiast zakryć tą lawę, to próbowałem z niej wypierdolić się. A pójdź to...
No ja więcej nie mam. Ja tylko mam swój kill-off i ten kamienny coś.
Co?
Ja więcej nie mam rzeczy.
Wiesz co, ja idę, wiesz co, ja zaraz będę.
Co to był za dźwięk?
Co? O co ci chodzi?
Może jednak dzisiaj nie będzie netheru, bo tutaj nie za ciekawie. Ciekawa sprawa, jesteśmy za słabi.
No, więc na razie... Więc...
Więc dzisiaj...
No skacz.
Więc może dzisiaj będziemy jednak coś robić.
Tak. Dzisiaj jednak pójdziemy jeszcze do kopalni.
No. No nie, niż mi tego. O nie! Gdzie jest portal? Tutaj jest portal! Szybko!
Umrę. Umrę!
O Jezu! No, to było za ciężkie. Widzieliście, straciliśmy trochę itemów.
A więc idziemy do kopalni.
Bo on miał całą zbroję, a ja mam... A teraz on ma pół swojej zbroi.
Nie bij mnie.
Nie wiem, wezmę tylko siekiera. Stąd.
No zabij mnie, zabij mnie. Mam jedno HP.
Czekaj, bo wziąłem ci item. Dobra, złoto odłożę tutaj, żeby czego zgniemy.
No.
Muszę nuggetsy. Nuggetsy. Ej.
Więc na razie nie idziemy, idziemy się uzbroić jeszcze raz. Ej, chodź do tamtej kopalni, skoro już ten...
Zrobiłem z tych nuggetsów, zrobiłem sztabkę, dwie sztabki.
Dobra.
Przydam się do netheru.
Chodź do tej... Chodź do tamtej kopalni.
Do netheru na się. Potrzebujemy jakąś część złota do netheru, bo... No.
Ale nie jest za ciekawie. Łódki sobie zrobimy. I jeszcze potrzebujemy.
Wódki? Co tu robi piglin? Patrz, co tu robi on?
E?
Piglin!
No. Piglin tam jest? Tam był piglin?
Zabiję go teraz, ale... No zabiję właśnie piglina tutaj.
Pingwina?
Piglin, ten świnia taka z netheru.
A, czaję.
Nie wiem, jak on się nazywał.
Dobra. Jeśli chcecie paczkę na modach, to co muszę zostawić?
Jako, żebyśmy nagrali.
To co muszę tu zostawić?
To musicie zostawić lajka, a nowe osoby musicie... A nowe osoby muszą zostawić suba z dzwoneczkiem, żeby nie ominął żadny filmik z naszego tutaj... Naszego survivala. Nie mamy jedzenia, więc nie ciekawe, ale... <laughs> Lapis! Debilu! Co mnie podkopujesz?
Uspokój się!
No! Nie!
No
Kurde, masz szczęście, że spadł na to drewno, nie?
jak? Ale ty, jak ty zrobiłeś?
Ej, my to nie, to ty podkopałeś!
Nie! Ja ci nie podkopałem!
Patrz, żelazo.
Co ty robisz?
Żelazo tu jest. No nie podkopuj mnie, idioto!
Czekaj!
O, 4 żelaza. Nice.
Wiesz co?
No, dobra.
Musimy kupić sobie jedzenie, bo ja nie mam jedzenia, a mam pół całego HP. Okej. Drewno. Kurwa, daj drewno!
Czekaj, muszę.
<laughs> Musimy się dawaj, ja się wrócę.
Dobra.
Dobra.
Ja na hardcora idę. Czekaj!
Dobra.
Ja na hardcora idę.
To cięcie. Dobra, my jesteśmy, przyszłem już z tym piecem i craftingiem. Przyszłem.
Ej, pomóż mi, pomóż mi. Błagam, help me. Mam... Wiesz co?
Jakbym wiedział, gdzie jesteś, to też byłoby fajnie.
Co?
Jakbym wiedział, gdzie jesteś, też byłoby fajnie.
Jestem tam, gdzie wcześniej byliśmy. Tylko że przegapiliśmy tyle żelaza.
Czyli? Serio? Dużo?
Tak. No tak, 7 żelaza.
Co?
No, ale chociaż na szczęście, zostawiliśmy, tak to byśmy nic nie mieli.
Aż tak? No, w sumie racja.
Zażeram.
Speedrun, ja próbuję teraz tutaj zobaczyć, jak zaraz zobaczysz na nagraniu. Ale się prawie podkopałem. Teraz zobacz na nagraniu, jak ja próbowałem zejść tam do ciebie. A! Jezu! Zawał.
Jezu, pomóż mi. Mam krawędź diamenty.
Diamenty!
Tak.
Nie!
A nie mam żelaznego.
A ile masz? Ile diamentów? A nie, nie możesz wykopać przecież.
No tak, mam kamienny.
O, shit. No i ciekawe, to czekaj, ja mam...
A teraz nie mam kamiennego.
Jaki masz?
Nie mam kilofa.
No chodź, pogrzało coś.
Pomóż mi, nie mam kilofa.
No idę. Idę, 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 idę. O, Jezu, prawie spadłem. Czekaj, ja muszę zjeść coś, bo ja spadnę, zginę.
Dobra, wrócę do tych diamentów za chwilę.
Nie, nie! Nie odchódź!
Nie, spokojnie, tylko za chwilę wrócę.
Ale nie odchódź, bo jak zgubisz się, to ja cię zabiję chyba. Dobra.
Nie, spokojnie.
Czytujemy. Ala baka buka buka buka. No. Gdzie są te diaksy? Tutaj za tobą.
Tu.
Gdzie? Nic nie widzę. Ho! O! No. No nic nie widzę!
To nie tutaj, tylko tu. Dobra.
Jeden.
Daj kilo.
Spadaj na mego.
Co za dźwięki były? A! Co mnie bijesz?
Co ci jest? Co?
Co mnie bijesz? Potrzebujemy złoto.
Dobra, jest, zrobię klocka.
Patrz, chodź, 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 chodź tutaj. Musimy...
Bo tutaj kilo.
Ile masz? Patrz. Żelazo i węgiel. A koło ciebie jest lapis.
Czekaj! Nie, nie!
No co ci chodzi znowu?
Tu jest te. Czekaj, to znaczy, że to było to. Kurwa! Daj kilof, daj kilof. Kilof. Kilof.
No chuj ci, na chuj ci kilo.
Kilof. Kilof.
Po co?
No kilof mi daj! Znajdziemy diamenty. No to daj teraz ten. Te patyki mi chociaż daj.
Nie mam. Byłem w domu, nie mam.
Down.
Poszedłem do domu i nie mam.
Daj, nie mogę sprawdzić.
No ty... Ty pin. <laughs> Nie! A. Aha. Fajnie.
Down.
Kto to mówi?
Tepnij mnie.
O, jest prawie wpadłem do wody, znaczy do lawy, znaczy do ognia.
Biorę łóżko.
Nie!
A i
<laughs> No debilu, po co miałeś łóżko?
Zabij mnie, zabij mnie. Ale nie, nie zabijaj mnie.
No tak to się respić.
Nie wiem, które zniszczyłem łóżko.
No bo to wiecie.
Nie!
No ale drewno potrzebujemy! Drewno! Drewno!
Nie! Ja nie mam łóżka!
No właśnie, aha!
Ja cię lepiej zabiję!
<laughs> Pojebałeś. No idioto!
Idź pozbierać drewno. Idź pozbierać teraz drewno.
No jakbym miał drewno, no to... Znaczy jakbym miał siekierkę. Dobra, jak zbiorę siekierkę, to wracamy do was, widzowie. Dobra, wróciłem z drewnem. Gdzie moje itemy? Gdzie moje itemy?
Nie wiem.
No oddaj itemy! No oddaj.
<laughs> Zostaw!
No oddaj itemy!
Ej, bo jestem na starym spawnie.
Kurwa, zapomniałem. Jak ja mam stąd wyjść, skoro nic nie widzę? Sorry widzowie, że ja musiałem zhakować to. Czy no nie zhakować, no. Oszukać trochę. Ale... A... On mi... Zrobił lodo. Co?
I mnie. Nie.
Co?
Patepnij mnie.
Ha! Ale takie jest takie... Nie.
<laughs>
Typy. Już prawie się do ciebie tepnąłem, nie? Już jak klikać enter, nie?
Nie, no przez, nie gadaj, się styknąłeś. Musiał się zabić.
Prawie. Masz, czekaj. Zrobiłem ci skarpety. Masz. Gdzieś. To. Nie, nie to, dawaj to! Zapalniczkę ci oddałem, ale walić to. Co ty jeszcze miałeś?
Buga, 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 buga.
To nie tak, że ja sobie zrobiłem z twojego, że...
O.
Z tym wyrzuciłeś itemy?
Zostaw mnie!
Debil!
Zostaw mnie!
No nie pal się! No ja ci nie biję. Ja ci nie biję.
No to mnie nie bij.
Mam drewno.
Buga, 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 buga. Idź.
<laughs> Ja sobie myślałem, że to diament był.
Idź.
Już zawału miałem.
Chłopie, nie mam diamenty. Chłopie, ja nie mam diamentów.
Ty nie masz diamenty. Ty zamienisz się w jaskiniowca. To nie mów, to już jaskiniowiec tam. Wiesz co?
Nie zrobić diament.
Gdzie jest jakiś stone?
Na chuj zrobiłem crafting.
No ja nie wiem.
Zrobiłem crafting w craftingu.
A skąd ty w ogóle masz drewno? <laughs> Mhm.
Mnie się pytasz? Kurwa, co ja odpierdalam? Zrobiłem odwrotnie kilof zrobiłem.
Potrzebuję stone'a, bo chcę zrobić taką kamienną siekierkę, ale to nie widzę.
A nie widzę tej siekiery.
Jakiej siekiery?
No nie widzę tego kamienia, no nie ma kamienia.
Tak nie ma kamienia.
No nie ma.
To spójrz sobie na ścianę.
Którą?
No ścianę.
No i gdzie ty widzisz kamień?
To, co trzymasz w ręce. To, co trzymasz w ręce, to jest kamień.
To słupkowany bruk. Czekaj!
To jest kamień.
Czekaj, zobaczymy, czy to...
To jest kamień, idioto.
Serio? No bo teraz się o tym dowiaduję, że mogę z tego zrobić sobie siekierkę?
Tak.
Dopiero teraz o tym wiem?
Mądry jesteś? Widzisz?
Ja myślałem, że tego się nic z tego nie da zrobić, tego się nic nie da zrobić. Ja takie...
Jaki debil!
Ja się dowiadujący dopiero.
Jaki down!
Przez cały czas ja takie... A nie mam kamienia, nie mam czego zrobić sobie itemy.
Co ja zrobiłem?
Ja takie... Zawsze jak sam robiłem survival...
Chciałbyś kilof? Chciałbyś kilof?
Nie, mam kilof. Jedyne co bym teraz chciał,
Zrobię kilof.
to nie wiem. To bym teraz chciał, to...
Co?
Co? Co ty zrobiłeś?
Sobie tu.
No co?
<laughs> Dobrze, że zrobiłem.
Dwa! Dwa!
Dobrze, że zrobiłem.
Trzy! Ile tego jest? Cztery! Co jest? Ile tego jest? Ile? Jak? Kogo ty? Siedem! 7 diaksów! Jesteś Bogiem totalnym! Jesteś Bogiem!
Nie, no nie spodziewałem się tego. Ja, który robiąc drugi kilof. No nie, muszę zrobić sobie ponownie siekierkę.
7 diaksów! 7 diaksów! Jesteśmy bogaci!
Nie, to piękne. Zjebałem mój kilof poprzedni. Nie, no dziękuję wszechświecie. Jestem Bogiem. Uświadom to sobie.
Daniel, popatrz na mnie.
Czekaj.
Ale co ja mam patrzeć?
Nie gadaj, że zrobiłem czapkę. Nie, no nie pierdol. Dobra, już się bałem.
<laughs> Śmiale!
Ty zrobiłeś siekierkę.
No?
A masz trzy jak...
No 4 diaksy.
Masz jeszcze trzy. Zostaw dwa diamenty.
Po co?
Na enchant.
A no tak, dobra.
Musimy zdobyć jeszcze jeden diament.
Nie, mamy idealnie diamenty.
Ale musimy jeszcze zrobić ten kilo.
Teraz jedynie co potrzebujemy, to potrzebujemy książki. Dobra, musimy zakończyć film, bo już długo trwa. Dobra, się będę żegnać z wami. Widzowie, nary.